Regulamin serwera. 1. Wszystkie treści mają być wrzucane na przypisane kanały. 2. Komendy dla botów mają być pisane na kanale komendy. 3. Nie spamować. 4. Nie pisać własnych zasad. 5. Nie łamać Konstytucji III Rzeczypospolitej Polskiej. 6. Nie wchodzić na kanały głosowe bez pozwolenia osób tam przebywających. 7. Nie prowadzić rozmów na kanałach do tego nieprzeznaczonych. 8. Nie nadużywać praw moderatorskich. 9. Nie mieć cudzych bogów przede mną. 10. Nie brać imienia Pana Boga swego nadaremno. 11. Pamiętać, aby dzień święty święcić. 12. Czcić ojca swego i matkę swoją. 13. Nie zabijać. 14. Nie kraść. 15. Nie mówić fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. 16. Nie pożądać żony bliźniego swego. 17. Ani żadnej rzeczy, która jego jest. 18. Nie pingować.